Podzielić właśnie paroma takimi dość mocno nieuczesanymi myślami na temat innowacyjności jako takiej. Wziąłem sobie do serca to hasło, które mi Iwona zadała, potrzeba matką wynalazków. I zacząłem się zastanawiać, jak to rzeczywiście wygląda, czy rzeczywiście potrzeba jest matką wynalazków, na ile to jest rzeczywiście głównym takim motorem działalności innowacyjnej, na, na ile ta innowacyjność może funkcjonować w skali globalnej, w skali polskiej. Zacząłem się zastanawiać szczególnie, że innowacyjność w Polsce to jest takie zagadnienie dość trudne. Z jednej strony ciągle mówimy o sobie, że my jesteśmy bardzo innowacyjni, Polacy szczególnie, którzy mieszkali za granicą, są znani powszechnie z tego, że są bardzo przedsiębiorczy, że szybko się dostosowują do nowych sytuacji, że właśnie są bardzo innowacyjni w swoich działaniach. Z drugiej strony, kiedy patrzymy na dane, które publikuje Unia Europejska dotyczące innowacyjności polskich przedsiębiorstw, polskiego biznesu, to widzimy, że właściwie we wszystkich kategoriach, jakie są oceniane, Polacy lądują najniżej w całej Unii Europejskiej, za wyjątkiem jednego obszaru, gdzie jesteśmy zdecydowanie liderem. I to jest stosowanie różnego rodzaju rozwiązań innowacyjnych, które gdzieś wcześniej zostały wdrożone. My we wdrażaniu innowacyjności, czyli transferze wiedzy, jesteśmy mistrzami świata. I to zresztą bardzo mocno popycha polską gospodarkę do przodu. Ale może zacznę od właściwie rzeczy, która mnie tak najbardziej inspirowała do tego spotkania. Mianowicie przygotowując się do dzisiejszego spotkania, przeglądałem sobie różne informacje i wpadła mi w ręce następująca informacja, którą Państwu przeczytam. Ona jest sprzed kilku tygodni. Załodze Międzynarodowej Stacji Kosmicznej udało się naprawić zepsuty ważny element instalacji elektrycznej i przywrócić pełne zasilanie. Tam w pewnym momencie oni lecieli na trzydzieści procent zasilania. Potrzebowali do tego sprzętu. Ta, ta załoga dokonała tej naprawy między innymi przy pomocy starej szczoteczki do zębów i prowizorycz-, prowizorycznej szczotki zrobionej z kabla elektrycznego. To jest zupełnie fascynująca historia, ponieważ tam się okazało, że jest element, który się zablokował, trzeba było do niego dotrzeć i właśnie narzędzie, które zostało zrobione ze szczoteczki do zębów, z trzydziestocentymetrowego kabla elektrycznego, to wszystko można zobaczyć na internecie, jak to wyglądało i tak dalej, pozwoliło na to, żeby usunąć ten problem. A więc mamy typowy przykład, kiedy tak naprawdę mamy potrzebę, potrzebą jest awaria i staramy się myśleć innowacyjnie i również niekonwencjonalnie, a więc mamy do dyspozycji różnego rodzaju rzeczy wokół nas. Jak pamiętamy, w pewnym momencie prawie że katastrofa statku Apollo, udała się Została, została zapobieżona, dlatego, bo udało się z rzeczy, które znajdowały na, się na, na, na pokładzie statku Apollo, zmontować urządzenia, które doprowadziły do tego, że można było przywrócić obieg tlenu w kabinie i astronauci przeżyli. Natomiast myśląc o innowacji w kontekście biznesu, w tej chwili bardzo dużo osób, takich teoretyków i nie tylko praktyków innowacyjności, podkreśla, że nie można innowacyjności i innowacji pozostawić czystemu przypadkowi, że tak naprawdę powinny być to działania planowe. Mówi się o tym, że innowacyjność powinna być odpowiedzią na potrzeby klientów, na potrzeby konsumentów. I cała teoria się w ten sposób buduje, że tak naprawdę należałoby zbadać potrzeby klientów, zbadać to, co jest potrzebne i dopiero potem nasze wysiłki innowacyjne nastawić na to, aby taką potrzebę zaspokoić. Jak już powiedziałem, to się, zaczyna się robić z tego pełna teoria. Do tego można dołączyć rachunek ekonomiczny, który wskazuje na to, że tak naprawdę zastosowanie tej metody, żeby ta innowacyjność była planowa, żeby to był proces planowy, przewidywalny, on powoduje na bardzo duże oszczędności. Rzeczywiście szereg firm w tej chwili stosuje tego typu działania, próbując tak naprawdę podchodzić do innowacyjności w sposób zorganizowany. Akurat fundacja, której ja mam przyjemność, którą mam przyjemność kierować od roku, bardzo mocno zaangażowała się w pewnego typu działania związane z innowacyjnością. Zaczęliśmy robić konferencje, badania i tak dalej. I tak naprawdę doszliśmy do wniosku, że jednym z najważniejszych problemów w Polsce jest kreowanie kultury innowacyjności, że ta kultura innowacyjności ona zanika w wielu obszarach. I staraliśmy się odpowiedzieć na pytanie, jak tak naprawdę taką kulturę wytworzyć i co ona oznacza. Zaprosiliśmy przedstawicieli naj, naj, najlepszych, najbardziej innowacyjnych firm na świecie, między innymi trzy M. trzy M to jest taka akurat firma już dość mocno no, historyczna, ponad sto lat e, swojej historii, która ma kilka tysięcy patentów na, na, na swoim koncie, między innymi Scotch Tape, znany Państwu doskonale, te takie, takie papierki, post-it, takie karteczki żółte, które, które są przylepiane przez Państwa i przez wszystkich nas, żeby oznakować ważne miejsca w dokumentach. To są między innymi rzeczy, które trzy M wymyśliło, ale różne inne organizacje polskie, bardzo innowacyjne, zajmujące się budową czy pociągów, czy elementów do silników lotniczych, czy nawet do rakiet, bo takie firmy też w Polsce istnieją. I okazało się, że rzeczywiście te firmy mają pewne procedury i mają zapisane działania, które niejako mają kreować innowacyjność. I ludzie są premiowani za to, że są innowacyjni, daje im się czas, daje im się miejsce, przestrzeń, daje im się czasami nawet pieniądze. Jeżeli ktoś ma pomysł, może dostać fundusze, aby swój Taki typowo innowacyjny projekt realizować. W jaki sposób to zaszczepić w polskich przedsiębiorstwach, szczególnie w średnich i małych, to jest oczywiście pytanie za sto punktów. Myśmy się zastanawiali nad tym, żeby wykorzystać ludzi bardziej doświadczonych, żeby to połączyć z elementami mentoringu, czyli osoby, które są doświadczone w różnego rodzaju obszarach, mogłyby wspomagać osoby młode, które z natury swojej są, eksperymentują, są bardziej innowacyjne, żeby stworzyć coś, co może być wdrożone, bo innowacyjność musi być także wdrażalna. A więc cały ten obszar związany z kreowaniem, tworzeniem kultury innowacyjności to jest niesłychanie ważna sprawa i tutaj bardzo mocno można podpierać właśnie ten argument, że potrzebne nam jest podejście zorganizowane, podejście systemowe do innowacyjności. Z drugiej zaś strony można powiedzieć, że tak naprawdę gdyby nie podejście czysto naukowo-badawczo-ciekawskie, nazwijmy to tak, gdyby nie to, że są ludzie, którzy tak naprawdę są ciekawi świata i w związku z czym eksperymentują w ogóle nie myśląc o potrzebach, jakichkolwiek praktycznych zastosowaniach, to nie mielibyśmy szeregu wynalazków. No, pomyślmy sobie o czymś takim jak grafen. Grafen rzecz w Polsce znana, ponieważ akurat Polska, polscy naukowcy są właścicielami dwóch patentów produkcji grafenu na cztery patenty na świecie. Pozostałe są w Stanach Zjednoczonych, Południowej Korei. I to mamy jeszcze taki najtańszy przy zastosowaniu notabene taśmy Scotcha. Tak się składa. Grafen, kiedy został wynaleziony, to wiadomo było, że to jest wynalazek doniosły, jedna warstwa, prawda, atomów węgla. Wiadomo było, że to może być wspaniała rzecz, ale nikt nie miał zielonego pojęcia, co z tym zrobić. I do tej pory jeszcze takich praktycznych zastosowań grafenu nie ma. Agencja Rozwoju Przemysłu na przykład założyła spółkę, która ma na celu wykorzystanie grafenu i w związku z czym wymyśla, co z grafenem można zrobić. W tej chwili już naukowcy mniej więcej wiedzą, co z nim można zrobić, ale jeszcze zastosowań czysto technologicznych nie ma. Pomyślmy o takich technologiach jak nanotechnologie, znowu to samo. Już nanotechnologie są powszechnie stosowane w różnego rodzaju działaniach, szczególnie w medycynie. Czy na przykład genotyp. Genotyp, badanie genotypu człowieka początkowo wynikało z czystej ciekawości. Jak wygląda właśnie wzór genetyczny człowieka. A jakie są z tego konsekwencje? Konsekwencje są takie, że w tej chwili są firmy, jest firma australijska, która oferuje, e, oferuje badania genetyczne człowieka, które pozwalają na e, stworzenie specyficznych terapii onkologicznych, czyli leczenie raka w bardzo specyficzny sposób, czyli strzelanie do celu z, z, z karabinu snajperskiego zamiast strzelania za pomocą armaty do, do muchy, czy też nowe generacje leków, które są tak zaprojektowane, że działają tylko na określone komórki, ponieważ są programowane przez genetyczne, przez genotyp człowieka. To są badania, które się nazywa ogólnie Blue Sky Research, bardzo drogie i jak Państwo wiecie, szereg krajów, które budują swoje takie strategie innowacyjności, wspierania nauki, z jednej strony próbują promować innowacyjność taką planowaną, a z drugiej strony myślą jednak o tym, żeby były pieniądze również na badania Blue Sky. A więc konkludując, chcę powiedzieć, że trudno tak naprawdę stwierdzić, że rzeczywiście potrzeba jest matką wynalazków. Potrzeba jest matką wynalazków, ale gdybyśmy się wyłącznie skoncentrowali na tym, aby zaspokajać nasze potrzeby, nie byłoby szeregu innych rzeczy. Czyli innymi słowy, ten postęp albo by wolniej trwał, albo by go w ogóle nie było. Bardzo dziękuję.